Najpierw ma pan obowiązek wykonywać polecenia. Proszę sobie podejść tutaj. Do maski proszę podejść. W samochodzie. No, tak, to nogi jeszcze szerzej. Jeszcze szerzej, jeszcze szerzej, jeszcze. O tak. Wsiadaj do samochodu.
This is Mixlot Production.
Schizophrenic Beats.
Elo, elo, zbita piona MRC, Orient na ruchy, trzeba powoli i z głową, by nie wjechać do puchy. Doszły mnie słuchy, że rap jest gówno warty, ten klimat zatarty, to ja rozkładam karty. Amnezji smak, dzisiaj małolaci też go smakują, puste laski prowokują, później gwałty i maniery. Posłuchaj głosu prawdy, bo ten rap jest szczery. Marcuson przejmuje stery, rok 2014. Tutaj różne sceny, sceny życiowe, uwagi, problemy, weszłem w krwiobieg, choć za wiele nie mogę, to obrałem swą drogę, zawsze swoim pomogę, reprezentuję się logiem. Szczecin, M do R do C, podziemski styl na wiele scen, to kolejny dzień, dzień życia wzięty, pamiętaj ziomku, nikt tutaj nie jest święty. Ile razy zaliczyłem farta przez wiarę w Boga, może ziomku mi nie wierzyć, przecież to moja droga. Kara jest sroga dla konfitur społeczniaków, to kilka dobrych wersów na konkretnym traku. Wyjebane właków, rozpieszczonych bachorów, na nowej drodze życia idziemy wzdłuż torów. Tory są dwa, ulica lub szkoła, nieważne gdzie, ważne, że mocny towar. Tu pracuje głowa, pięści, umiejętności, ile razy ziomeczkowi nie udał się pościg, później połamane kości przez mundurowe pały, to do wszystkich konfitur co dupsko sprzedały. Jak można się rozjebać, powiedz, no jak można, każda pała będzie jebana, to sprawa prosta, to jest opcja gorsza, więc uczciwy bądź lepiej, chyba że po nokaucie chcesz żreć ziemię. To słowa szczere, wyjebane w kapusiów, wyjebane na zawsze w tych mundurowych strusiów.
This is Mixlot Production.
Ta, MRC, Szczecin Dąbie, yo, pozdro, pozdro, nara, nara, nara.
Schizophrenic Beats.